Witajcie, moi drodzy, tu Nazar Tarot Ibrahimow, wasz tarocista Jasnowidz. Kochani, jest noc. Z czwartku na sobotę, z 15 kwietnia na 16 kwietnia 2021. Ja zawsze zasypiam później. Jestem sam, nie ma obok mnie Bożeny, ale śpi ze mną mój pies, Maksiu. Tam gdzieś są po domu rozlokowane koty, też sobie śpią. I sobie tak myślałem o kilku rzeczach, o kilku sprawach. Myślałem o Ukrainie. Wyobraziłem sobie mapę Ukrainy i przyszła mi taka wizja, takie słowa. Bardzo duże dogadanie, ścisłe między Rosją a Białorusią. Tak wielkie, jakie nigdy nie było w historii większe. Plany były inne. Putin miał plany takie, by pomóc pozbyć się Łukaszenki z pałacu prezydenckiego Mińska. Ale tylko wtedy, jeśli by on nie przyjął jego planu wojennego na Europę, ataku na Polskę i Europę Zachodnią. Jednak nastąpiła zgoda. Będziemy mogli obserwować coraz większe i silniejsze zacieśnianie stosunków rosyjsko-białoruskich. Putin jest bardzo zadowolony. On przedstawił Łukaszence taki dziwny plan. A mówię, skojarzyło mi się to z Ukrainą. Ja o tym mówiłem, że może na grupie takiej, z którą rozmawiałem, a może na jakimś filmie, już nie pamiętam, że Rosja wykona krok do tyłu. To będzie tak wyglądało, jakby zgromadziła wielką armię wokół granicy z Ukrainą, wchodząc też na teren Mołdawii, Naddniestrza, to co zapowiadałem. I będzie z tej armii, przypuśćmy, no nie wiem, ilu tam jest żołnierzy, bo nie wiem tego, 100 tysięcy, to 30 tysięcy na przykład wycofa, a reszta pozostanie. I będzie odtrąbione, że Rosja wycofuje, że Rosja robi krok do tyłu pokojowy, że Rosja nie jest agresorem, a w tym samym czasie Putin już ten plan przedstawił, ale zechce, aby to Łukaszenka zaatakował. Łukaszenko zaatakował Ukrainę. Ale to może być dziwne, bo plan jest taki, by to niby zrobiła Ukraina, ale to nie będą tylko ukraińscy żołnierze, ale też Rosjanie, którzy wejdą, a już są, z terenu Białorusi. Ukraina, kiedy oni wejdą, będzie musiała z nimi toczyć bój. A zaraz potem wejdą na powrót Rosjanie. Można powiedzieć, będą dwa fronty na Ukrainie. To się szykuje, taki jest plan. Czy będzie zrealizowany? Nie wiem. Ale o tym będziecie słyszeć coraz głośniej, coraz głośniej. Zapad 2021, a może napad 2021. Może to nie zapad, a napad. Rosjanie lubią znaki, lubią grę słów i dat. To daje do myślenia.
W czasie tego Zapad 2021 dziwnie mi się kojarzy też plan przesunięcia, data przesunięta, ale to tylko plan. Może być bardzo niebezpieczny. Krok po kroku Putin się cieszy, widzę radość w nim. Wszyscy tańczą, jak on chce. Wszyscy tańczą, jak on chce. Użyje sił niespotykanych. Takie mam słowo, akustyczna siła. To wygląda jak... Nigdy tego nie widziałem. To wygląda jak płyta, metr na metr, taki kwadrat, szary. I ma takie wypustki, dziurki, stąd się wydobywa pisk. To będzie wobec ludności skierowane. Oni już to mają. Wobec żołnierzy, kurczę, żeby dźwiękiem atakować dźwiękiem. Przy bliskiej konfrontacji, takie mam słowo. Na to coś będzie chciało wiedzieć, co będzie na tym Zapad 2021, jakieś regulacje, wymiana, a to będzie jeden rok, ten szczególny, właśnie ten rok, w którym NATO otrzyma jak najmniej informacji, będzie kombinowanie, to ostrzeżenie dla NATO. To ostrzeżenie, że oni coś szykują. Kombinowane, oszukane informacje. Czy się na to spostrzeże, nie wiem.
Oszukanie. Nie uważam, że dojdzie do spotkania Biden-Putin. Nie uważam. A pamiętacie, jak mówiłem o tym, że Stany Zjednoczone nałożą sankcje i ze Stanów Zjednoczonych będą rosyjscy dyplomaci wyrzuceni? To się stało. Stało się wczoraj. Chyba bodajże 15 kwietnia, czy 14. Zostali 14 czy 15 kwietnia 2021 zostali wyrzuceni. To powiedziałem, że też będzie zapowiedź, że to jest ten rok konfliktu. Wyrzuceni rosyjscy dyplomaci ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo gwałtownie zostali wyrzuceni. Możecie o tym w mediach poczytać sobie. A nawet pan prezydent Biden mówił, że większe kroki mógłby uczynić ostrzegawcze wobec Rosji. Rosja bardzo agresywna. Otacza. Ojej. Rosja będzie chciała otoczyć Polskę. Radziłbym zwrócić uwagę na Kaliningrad. Litwa. Ludność, bardzo dużo szpiegów rosyjskich jest na Litwie, czuję. Ludność rosyjskojęzyczna na Litwie może wzniecać tam, w tym kraju, szczególnie w tym roku, bunty i konflikty przeciwko demokratycznie wybranym władzom, prezydentowi i premierowi. To ludność rosyjskojęzyczna. Szczepionki. Mam takie słowo, że 3. Będziemy się szczepić trzy razy. Ludzie będą się szczepić 3 razy. Musieli się szczepić 3 razy. I będzie afera. Jeszcze zobaczycie, będzie afera Pfizera. To, co mówiłem. 3.
Ludzie mówią o jakimś leku. W niedalekiej przyszłości na leku na koronawirusa. Ale ten lek nie będzie dobry. Będzie mowa w polskich mediach o potrójnym szczepieniu. To już niedługo. Takie podnoszone głosy będą. Tak. Pamiętacie, jak mówiłem wam o paszportach covidowych, że będą biało-zielone? To jest. A powiem wam jeszcze, co będzie w późniejszym nieco czasie. Opaski takie jak na basenach są, z kodem kreskowym. I co dziwne, na tym kodzie w większości tych opasek, a może wszystkie, będą trzy cyfry 6, 6, 6. Ja wiem, że to tak wygląda jak spiskowo, teorie spiskowe. Mówię, co widzę. 6, 6, 6. Tak jakby oni chcieli się dopasować do tych teorii. Tak jak na basenach opaski się zakłada z kodem kreskowym. Żadne paszporty, to odejdzie się od tego. Te opaski. I tylko dzięki nim będzie można im wejść, kupić i sprzedać. Coś będzie w Polsce z samochodami. Będzie się mówiło o ekologii życia. Samochody. Jakieś przepisy będą stworzone jeszcze. Ich jeszcze nie ma, tych przepisów. Nawet jeszcze nie ma projektów tych przepisów. Nawet może nie są w głowie jeszcze te przepisy czyjeś, ale będą takie przepisy, które można by było odebrać jako zniechęcające do posiadania samochodu. Bardzo dziwne. Ekologizacja życia. Zielony kolor. Powiem też coś nadzwyczajnego. Kojarzy mi się Jarosław Kaczyński teraz i w głowie u niego siedzi totalna rezygnacja. Takie słowo mam. Totalna rezygnacja. To w tym roku. Z urzędu. Pamiętacie, jak ja powiedziałem, że Jarosław Kaczyński nie będzie wchodził do tego samolotu, który będzie rząd ewakuował? Ktoś go wypchnie i powie, tylko jesteś zwykłym posłem.
Mam takie wrażenie, że tak, to mu chodzi po głowie właśnie, być tylko zwykłym posłem, że rezygnacja z urzędu, z jakiegoś ważnego urzędu, może prezesa partii. Miało być ostatnie. Mówię to, co czuję. Mówię to, co widzę i mówię to, co słyszę. Bez analizy. Miał to być ostatni rok urzędu, ale będzie szybciej. Rezygnacja z urzędu. Może prezesa partii. Pamiętacie też, jak mówiłem, że z Unii Europejskiej, z Parlamentu Europejskiego PiS w tym roku będzie ściągnął panią premier Beatę Szydło? Jest ściągnięta. Jest na bardzo ważnym urzędzie. Już w Polsce. Pójdzie jeszcze wyżej. Jeszcze ją będą w telewizji pokazywać. Przyjdzie też czas, że prezydent Andrzej Duda odwróci się od PiSu. Widzę, to może być metafora jakaś, obraz taki symboliczny, odwracającego się prezydenta plecami. Ale tylko wtedy się odwróci, gdy prezesem partii, tak mi się wydaje, rezygnacja z urzędu, nie będzie Jarosław Kaczyński. Sentyment i sentymenty. No właśnie. Tak. Kochani, jest już późno. Idę spać. Cieszę się, że jeszcze mogę spokojnie spać w swoim łóżku, że jeszcze jest ciepło, że mam miękką poduszkę, miękką kołdrę, kochane zwierzęta przy mnie, że mogę jeszcze wam nagrywać. Może być różnie. Widzicie, wiele się na waszych oczach sprawdza moich wizji. Bardzo wiele. Tak.
Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Szykujmy się. Myślę o tych, którzy nie mogą spać tak jak ja. Myślę o tych, którzy teraz są w pracy, w nocy, w pracy. Z czwartku na piątek, z 15 na 16 kwietnia 2021. Myślę o tych matkach, które są wybudzane przez dzieci i w nocy muszą dawać im jeść. Myślę o Polkach, o Polakach, o Polsce.